To teraz przechodzimy do następnego działu. Tym razem będzie to bezpieczeństwo. Ja w czasie debaty w Końskich zadałem waszym kandydatom pytanie o to, czy zgodziliby się na podwyższenie podatków po to, by finansować wydatki związane ze zbrojeniami. Chyba tak naprawdę nie znalazł się nikt, kto by dopuszczał taką możliwość, więc postanowiłem uprościć to pytanie, bo wydaje mi się, że ono jest cały czas bardzo ważne i bardzo aktualne. Skąd wziąć środki na wydatki zbrojeniowe, bo niemal wszyscy zakładają, że one mają być zwiększone. Jarosław Sachajko, sztab Marka Jakubiaka.
Panie rektorze, pytanie na to jest dosyć proste. Z opodatkowania korporacji, które w Polsce płacą śladowe podatki. Polscy przedsiębiorcy płacą dziesięcio, a nawet często dwudziestokrotnie wyższe podatki niż międzynarodowe korporacje. Powinien być jednoprocentowy podatek przychodowy i wówczas będą podatki, bo korporacje nie będą wypro-, wy-, wyprowadzały z Polsk-, z Polski miliardów. To jest najprostsza droga do tego. Nie wolno dalej opodatk-, opo-, opodatk-, opodatkowywać Polaków i polskich przedsiębiorstw. One właśnie mają się rozwijać po to, żeby płacić uczciwe podatki, czyli jednoprocentowy podatek przychodowy, a korporacje, które w tej chwili drenują polski budżet, drenują polskich obywateli, jeżeli chcą w Polsce dalej zarabiać pieniądze, to muszą zostawiać pieniądze w polskim budżecie.
Marcelina Zawisza.
Szanowni Państwo, tak, musimy opodatkować wielkie korporacje, które dzisiaj praktycznie nie płacą w Polsce podatków i są traktowane e, inaczej niż na przykład kwiaciarka czy taksówkarz, którzy po prostu uczciwie płacą podatki i dokładają się do wspólnego kotła. Ale to, czego my potrzebujemy, to również renegocjacji traktatów, ponieważ bezpieczeństwo to nie są tylko czołgi, to nie są tylko helikoptery i samoloty, to nie jest tylko broń. To jest również na przykład bezpieczeństwo lekowe, tak żeby Europa uniezależniła się od Azji, jeśli chodzi o dostawę substancji czynnych, z których produkowane są leki. My już dzisiaj wiemy, że potrzebujemy renegocjacji traktatu z Maastricht, o czym mówi Adrian Zandberg, żeby móc finansować tego typu inwestycje, żeby to Polska była liderem, jeśli chodzi o produkcję substancji czynnych, żebyśmy to my korzystali z tej zmiany, która nadchodzi, bo bezpieczeństwo to jest również bezpieczeństwo lekowe, bo jeśli zabraknie nam antybiotyków, leków przeciwbólowych czy leków na przykład na cukrzycę, to nie będziemy w stanie się obronić, a to powinno być priorytetem.
Przemysław Wipler.
Sławomir Mentzen jako kandydat na prezydenta mówi jasno i klarownie, że nie tylko nie zgodzi się na wprowadzenie jakichś nowych podatków, danin publicznych, które miałyby być przeznaczone na finansowanie dodatkowe zbrojeń, ale po prostu, że jako prezydent zawetuje każdą próbę podnoszenia podatków, wprowadzenia nowych podatków. W chwili obecnej Polska na zbrojenia wydaje więcej niż takie potęgi w, w światowym porównaniu, jak Turcja czy Izrael. Kwestią jest nie tylko to, ile wydajemy, ale to, w jaki sposób wydajemy. W Polsce jest miejsce na to, by wydawać pieniądze na uzbrojenia produkowane przez polskie firmy, również te firmy prywatne, żeby one tworzyły w Polsce dobrze płatne miejsca pracy i żeby te pieniądze, które wydajemy na zbrojenia, zostawały w Polsce, a nie w całości praktycznie szły za granicę przy mikroskopijnych zamówieniach dla polskich i tylko właściwie państwowych firm. Wydawanie pieniędzy na zbrojenia w Polsce, offset, współpraca w tym zakresie.
Tobiasz Bocheński.
Bezpieczeństwo jest absolutnym priorytetem dla Karola Nawrockiego. Mając u swoich granic Rosję imperialną, która morduje kobiety, dzieci i podbija kolejne tereny, my jako Polacy musimy się uzbroić i musimy czuć się bezpiecznie. I dlatego potrzebujemy prezydenta, który nam to zagwarantuje, a nie człowieka, który zmienia poglądy w dowolny sposób w zależności od kampanii wyborczej albo chowa się pod płaszczem Donalda Tuska. Obok Karola Nawrockiego stoi sztab ludzi, który zabezpieczył zbrojenia w ciągu ostatnich lat, przygotował ustawę o obronie ojczyzny. To są ludzie, którzy przygotowywali zakupy zbrojeniowe, przygotowali fundusz, z którego dzisiaj powinny być finansowane zakupy zbrojeniowe, a rząd Donalda Tuska się z tym opóźnia, nadwyrężając naszą pozycję geopolityczną, powodując, że nasze wojsko nie jest tak uzbrojone, jak powinno być. To jest absolutny priorytet. Dlatego Karol Nawrocki mówi pięć procent na P K B na obronność, trzystutysięczna armia, schrony, inwestycje i zabezpieczenia, bo wszyscy musimy się czuć bezpieczni przy prezydencie Karolu Nawrockim.
Monika Rosa.
Szanowni Państwo, my obecnie wydajemy niemal pięć procent P K B na obronność, ale doskonale wiemy, że nie chodzi tylko ile wydajemy pieniędzy, ale także jak je wydajemy. A chcemy, aby pięćdziesiąt procent z tych środków pozostawało w Polsce. Po to właśnie, aby tworzyć nowe miejsca pracy, aby powstawały nowe firmy. Zmieniamy także ustawę dotyczącą przetargów publicznych, właśnie dlatego, aby przemysł obronny mógł skorzystać z polskich przedsiębiorców, polskich pracowników, żebyśmy mogli się po prostu wszyscy na tym bogacić. Ale to nie jest tylko kwestia budżetu państwa. To jest Europejski Program Przemysłu Obronnego. Tarcza Wschód jako kluczowy projekt finansowany będzie także z pieniędzy Unii Europejskiej. I te finansowanie, przeciwko temu finansowaniu głosowało Prawo i Sprawiedliwość. To pieniądze z K P O, miliardy złotych, które przeznaczamy na naszą obronność. Te pięć procent P K B musi być wydane przede wszystkim mądrze i rozsądnie. Współczesna, nowoczesna armia, dobre zbrojenia i bezpieczeństwo to jest coś, co Rafał Trzaskowski rozumie i wykorzysta swoje międzynarodowe kontakty do tego, aby nasze bezpieczeństwo budować i pieniądze na bezpieczeństwo zdobywać.
Piotr Bakun, sztab Joanny Senyszyn.
Postawił pan tutaj tezę, że prawie wszyscy są za tym, żeby wydawać więcej na zbrojenie, ale moja kandydatka kieruje się zdrowym rozsądkiem i uważa, że wydawanie pięciu procent jest nieracjonalne. A dlaczego nieracjonalne? Wszyscy mówią kupujmy, ale mamy kupować złomy? Przecież nikt nie kupi B dwa, czyli bombowca. Nikt nie kupi najnowszych technologii, bo nikt tych najnowszych technologii nie sprzedaje. Co chcemy kupić złom, który nie będzie służył?
Polsce i do obrony? My dzisiaj potrzebujemy zupełnie innego podejścia. Potrzebujemy broni odstraszającej. Po, potrzebujemy broni atomowej, żeby Rosję odstraszyć. Kto jak kto, ale pani profesor zna mental Wschodu. Wie, jaka jest Rosja. Rosja się boi tylko mega silnych. Dlaczego Francja nie wydaje tych pieniędzy tak dużo na zbrojenie? Bo ona wie, że ma w silosach atomik. Jak Putin podskoczy, to nie, to po prostu go użyje. I dzisiaj możemy wydawać nie wiadomo jakie pieniądze i tak to nam nie pomoże. Przypominam, że w trzydziestym dziewiątym wydawaliśmy trzydzieści procent i coś nam to pomogło.
Paweł Śliz, sztab Szymona Hołowni.
Jak zauważyliśmy, słowo bezpieczeństwo wszyscy kandydaci odmieniają przez wszystkie możliwe przypadki, a tak naprawdę tylko Szymon Hołownia wystąpił z programem, który mówił na temat obronności. pięćdziesiąt, dziesięć, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt procent wydatków na obronność musi zostać w Polsce. dziesięć. Polska musi być w top dziesięć największych eksporterów broni na cały świat i pięćdziesiąt, czyli Polska Grupa Zbrojeniowa to musi być spółka, która będzie w pierwszej pięćdziesiątce największych firm na świecie zbrojeniowych. Ale obronność to także silne sojusze, bo bez silnych sojuszy nie ma dobrej obronności. Obronność i bezpieczeństwo to także środki z K P O. Przecież udało się przesunąć trzydzieści miliardów złotych właśnie na obronność. My musimy budować swoją siłę, żeby odstraszać, odstraszać przeciwników, którzy się będą bali nas zaatakować.
Ja przypomnę przy tej okazji, bo jesteśmy mniej więcej w połowie, pytanie, skąd wziąć środki na wydatki zbrojeniowe, a teraz Marta Czech, sztab Grzegorza Brauna.
Dobre gospodarowanie wystarczy. Polskie pieniądze na polską armię, nie obcą. To nie jest tak, że tych pieniędzy nie ma. Pan Radosław Sikorski podczas swojego ostatniego expose chwalił się, jak to Polska przekazała Ukrainie ponad czterdzieści transzy sprzętu wojskowego wartego miliardy euro. Mamy Rzeczpospolitą rozbrojoną. Ale żeby wojsko pełniło swoją funkcję, samo wyszkolenie i uzbrojenie żołnierzy to za mało. Wojsko musi być podporządkowane polskiemu dowództwu, polskiemu zwierzchnictwu, bo najlepszy żołnierz obcej armii przysięgi na wierność Polsce nie składa. A bezpieczna Polska to Polska, w której nie tylko pilnujemy granic, ale zamykamy je, kiedy trzeba, na migrantów, nie tylko tych legalnych, ale i nielegalnych, jeśli to jest masowa i niekontrolowana migracja, na migrantów odsyłanych nam i odbijanych przez Niemcy do Polski, ale też na szkodliwą, trującą żywność.
To teraz sztab Krzysztofa Stanowskiego i Wojciech Hadaj.
Szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, zanim odpowiem na postawione przez pana pytanie, podzielę się taką refleksją.
Jestem pod ogromnym wrażeniem mądrości państwa wypowiedzi na pierwszy temat i na drugi temat i odnoszę wrażenie, pewności nie mam, że państwo tak mądrze odpowiadając na te pytania postawione przez pana redaktora, uwaga, będzie grubo, musieliście znać te pytania. Być może jest zupełnie odwrotnie, natomiast na, panie redaktorze,
No mogę od razu, przepraszam, nie chcę. No nie, no nikt nie
Po prostu
skończę
znał tych
jesteśmy
myśl.
pytań, no.
mądrzy.
Właśnie, ale jesteście tak przygotowani do odpowiedzi już na drugie pytanie, że ja się czuję stłamszony.
Dam panu zestaw, proszę pana, żeby...
Odpowiem w stylu Krzysztofa, o, odpowiem w stylu Krzysztofa Jakuba Stanowskiego.
Proszę, ma pan odpowiedzi od razu na pytania. Podzielę się.
Co zrobić? Po pierwsze, zrobić go ministrem finansów. Po drugie, te pięć procent zamienić na dziesięć procent, a po trzecie, jak te dwie rzeczy nie wystarczą, po prostu bezczelnie, po chamsku dodrukować pieniędzy.
Dałem panu więcej czasu, bo trochę panu przerwałem. No muszę wyjaśnić, nikt nie zna pytań, zresztą byłoby to trudne, bo przyznam szczerze, do końca się wahałem, tyle mam pytań do państwa, więc nie wiem skąd ten pomysł, ale szanowny pan przedstawiciel Anna Górska, sztab
Szanowny, szanowny panie redaktorze, niczego nie zarzucam, tylko taka refleksja.
Ale panu dałem, coś pan będzie miał.
Magdaleny Biejat.
Proszę.
Ech, ale za późno.
Szanowni Państwo, Polska jest jednym z liderów zarówno w NATO, jak i w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o wysokość środków przeznaczanych na zbrojenia.
Ale następne będą.
Tylko te pieniądze można trochę mądrzej wydawać, bo zbyt mały w tych wydatkach jest udział pieniędzy na badania i rozwój, bo mamy w Polsce naukowców i mamy firmy zbrojeniowe, które są gotowe wdrażać to, co powstanie w umysłach polskich naukowców i tworzyć nową broń, taką, jakiej potrzebujemy, a jaką rzeczywiście jest trudno gdziekolwiek zakupić. Ważna jest też integracja europejska. Już pandemia pokazała, że wspólnie możemy kupować lepsze rzeczy i taniej. I tak samo może być ze zbrojeniami. Jeżeli zamówienia będą skoordynowane w ramach Unii, to możemy negocjować lepsze ceny. I najważniejsza rzecz jest taka, że kiedy wydajemy pieniądze na zbrojenia, to musimy pamiętać o tym, żeby nie obcinać ich z usług publicznych, bo sieć szpitali, sieć kolejnictwa, przyroda, która jest ważną zaporą naturalną przed agresją, jest tak samo ważna jak czołgi i armatohaubice. I pamiętajmy o tym.
Paweł Frankiewicz, sztab Marka Wocha.
Szanowni Państwo, ja tutaj chciałem panu powiedzieć, no na pewno no podejrzewam, że no nie byłoby tak, że ci państwo znają te pytania, ale ja panu zdradzę jakby odpowiedź na pana zagadkę. Odpowiedź jest taka, że ci wszyscy państwo kandydowali niedawno w jednych wyborach, drugich i trzecich i oni cały czas mówili za każdym razem to samo, po prostu się tego nauczyli, tak?
Dziękuję za wyjaśnienia.
Proszę bardzo, proszę.
A, a do...
Bardzo panu dziękuję.
A tak poza tym, od czego bym zaczął? Zacząłbym od ministerstw i ministrów. Podobno mamy ich teraz najwięcej od czasów, od niepamiętnych czasów. Mamy tyle ministrów i tyle ministerstw, że troszkę bym poobcinał, zawsze by się pieniądze znalazły. Oprócz tego jeszcze wydajemy bardzo dużo pieniędzy i teraz pytanie, jak one są wydatkowane. A następna sprawa, ostatnio Konflikt Ukrainy, znaczy kłótnia Ukrainy ze Stanami Zjednoczonymi pokazała nam, że można jednym guziczkiem wyłączyć systemy, czyli stawiałbym wszystko na polską myśl technologiczną i na polskie uzbrojenie. Dziękuję bardzo.
Marcin Bartoszewicz, sztab Artura Bartoszewicza.
Szanowni Państwo, nie sztuką jest wydawać po prostu pieniądze, bo kończymy w takiej sytuacji jak obecnie, gdzie nie mamy tak naprawdę wystarczająco amunicji, by prowadzić jakiekolwiek hipotetyczne działania wojenne. Nie posiadamy również kodów dostępu. Wydaje mi się, że tutaj moi oponenci i stojące za nimi partie zapomniały, że tak naprawdę pierwszą linią bezpieczeństwa jest dyplomacja, bo wojnę wygrywa ten, na którego terytorium się nie toczą i który aktywnie w wojnach nie bierze udziału. Myślę, że jest to też dobry moment, żeby rozpocząć normalną, cywilizowaną i poważną debatę o posiada- o prawie posiadania broni przez Polaków. Można tutaj zaproponować wiele różnych rozwiązań, jak chociażby przechowywanie amunicji w bezpiecznych miejscach, tak jak Ochotniczej Straży Pożarnej, w jednostkach O S P czy w komendach lokalnych policji, ale każdy Polak powinien móc kupić broń, móc się regularnie szkolić i w razie jakiegokolwiek konfliktu pozyskać amunicję, która posłuży mu przede wszystkim do obrony państwa, ale też i swojej rodziny.